Witam Państwa serdecznie. W środę jesteśmy przy 240 litrach. No. I tu zaraz niespodzianka. Jedziemy pomalutku, pomalutku. O, już, już jest. Tak. Lotos. Piękny lotos. Piękny. Zdrowiutki liście. Pięknie wyrośnięty, jak widać na zdjęciu. No. Lotos otrzymałem, jak się domyślacie, od mojego kolegi Mariusza, czyli pana Rybki. A wczoraj wieczorem był na poczcie już i właśnie został posadzony. Pięknie, piękne liście, proszę zobaczyć. Woda lekko mętna, co widać, no ale jak się kopie, co chwilę poprawia, no to tak później jest. Nie jest bardzo mętna, ale tak troszkę, troszkę. No. Także dzięki, Mariusz, za lotosa, żeby tylko teraz ładnie rósł. Bo wiadomo, że zmiana otoczenia, zmiana wody, także może tam trochę na początku zacząć szwankować, jak się to wodo, tak jak ta żabienica mi szwankowała, jak pamiętacie. Trzy liście były dziurawe, które trzeba było usunąć, ale teraz, jak widać, już jest wszystko w porządku, żadnych dziur nigdzie już nie ma. No, ta roślinka też rośnie. No. I tu, jak widać, wszystko jest w najlepszym porządku. No. Wczoraj paczka przyszła z lotosem. Oczywiście jeszcze był uchwyt do tego turbo, bo nie miałem. Miałem inny taki zastępczy, który za bardzo nie pasował. To też mi pan Rybka przysłał oryginał. No i standardowo pokarmów trochę dla ryb, granulatu z tego. Także no.
Proszę, jak sobie tutaj skalarki już pływają, mieczyki pod lotosem, proszę, jak pięknie się tam gonią. No. I jeszcze przejdziemy na chwilę. O, tutaj sobie pomału przejdziemy. I tu kolejna niespodzianka. Tak, tak, przy lotosie były odszczepki. To je właśnie tutaj ładnie, proszę Państwa, posadziłem. Także na psa urok, tfu, tfu, niech też rośnie. Na razie liście zdrowiutkie, ani jednej dziurki nie ma. No, także jak widzą Państwo, wszystko ładnie. Jeszcze raz, Mariusz, dzięki za paczkę. Teraz tylko, żeby rosło. Coś takie, albo nie przetarłem tego szkiełka w aparacie. Nie no. No. To na tyle, proszę Państwa. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Życzę wszystkim miłej środy. I standardowo do następnego razu. Hej, kochani.